Dobrze, wszyscy mieli problemy chyba w naszym klubie z ropą, z dodatkami bio. Każdy czyścił zbiornik, każdy miał jakiś problem w trakcie płynięcia, który mógł się skończyć nieraz tragicznie. I praktycznie od paru lat walczymy z paliwem bio. Paliwo nie bio jest na nielicznych C P N-ach na wybrzeżu. Tutaj mamy efekt kilku lat tego, co wyrosło w nierdzewnym zbiorniku. Było tego oczywiście dużo więcej od Cartera. I teraz będę próbował rozpuścić różnymi chemikaliami, jakie mogą się teoretycznie pojawić na jachcie. Robię to na przystani, także to, co miałem, co ewentualnie można by było do mycia zbiornika dolać. O, to ta breja to jest to, co zostało w małej części wyciągnięte ze zbiornika. To jest taka faza już zaawansowana. Mi się kiedyś przytrafiło, to to bardziej wyglądało jak jakiś gumiś, glut. Jak taka gumka, która spływa po ścianie dla dzieci zabawka. Nie dało się tego inaczej niż mechanicznie ściągnąć. No i teraz wrzucam pierwszą próbkę. Szkoda, że nie mam szpatułetki innego rodzaju. Tak. Okej. O, takie to jest, widzicie, jakby połączone jakimiś włóknami bez mała. Dobra, mam pierwszą próbkę i pierwsza próbka ląduje w nafcie. Pach. No i sobie odczekamy, co się z tym stanie. Później sobie zmieszamy. Wrzucam następną próbkę. Następna próbka do benzyny. Nie oczekuję tu wielkich efektów ani w benzynie. Tu jest bardziej reaktywne środowisko, czyli aceton. A zobaczymy, co będzie za bój z acetonem tych żyjątek. Co by to nie było. Spektrometru nie używam. Niestety na jachcie czegoś takiego nie wożę. Cyk. Masowego oczywiście. Mikroskopu też nie mam, ale z przydasi też może się uda uzyskać jakiś zadowalający efekt, co może nam pomóc czyścić ten szajs, który nam teraz serwują w tak drogim paliwie. Bio szaleństwo i zagrożenie życia. Jeszcze biorą tego akcyzę. Nie wiem, kto tam rządzi, ale w pewnym sensie bandyci.
Ok. I teraz zaczynamy mieszać. Nie powinienem szpatułki wymieniać między poszczególnymi preparatami, które teraz próbuję uzyskać. Próbuję to dziadostwo rozpuszczać. Nafta, jak widzimy, nie robi na tym glucie wrażenia. Teraz sobie wyobraźcie sak zatkany naszego paliwa i przerwanie przy szóstce, wchodzenie do portu, zatkanie silnika i przerwa w pracy. My już ładnie maszt obrany z żagli i surfujemy po falach, licząc tylko na silnik. Benzyna bez mała natychmiastowego efektu nie ma nawet po dłuższej chwili. Później sobie obejrzymy. Teraz aceton. Na aceton bardzo liczyłem, że to będzie pierwszy, który zacznie żreć. I tak teoretycznie ustawiłem w kolejności agresywności poszczególnych środowisk, w których będę próbował to badziewie usunąć. Komary gryzą. Widać, im to też nie przeszkadza. Może przyciąga ich ta padlina ropna. W końcu nazwa robocza ropy to jest gnojówka. Nawóz. Rafinujemy, mamy z ropy wszystko. Bez mała z, z chemicznych produktów, nie tylko paliwowych. Jak widzimy, że aceton yy, jak gdyby może uwolnić od ścianek, ale to rozpuszczanie jakieś wydajne nie jest. Zostają całe mechaniczne kłaki bez mała jak, jak rozpuszczony trochę celulozy odrobiny. Teraz perhydrol, coś zabójczego, on jest w bardzo dużym stężeniu, trzydzieści pięć procent. Także zaraz dołożymy tu wody, żeby zmniejszyć roztwór, może będzie bardziej reaktywny, bo tutaj też jak gdyby coś strasznie zabójczego jak perhydrol nie jest w stanie nic z tym zrobić. No i zostaje nasz kochany ksylen, który myjemy wszystkie narzędzia z żywic i nie tylko.
Rozpuszcza w miarę jak aceton. Także nie wiem, co teraz tańsze, ksylen czy aceton. Ceny szaleją. Okay. Od razu dziękuję koledze Piotrkowi za użyczenie nam próbki swojego szajsu ze zbiornika z ropą na jachcie. Zrobię małą przerwę i próbuję do perhydrolu dodać H dwa O.